Krzysztof Tabor. Koty. Koty te, zwierzęta dzikie, zamieszkują dziś Afrykę. Są też w Rosji i Europie, czasem też w dziadkowej szopie. Bardzo głośne i cichutkie, wielkie, małe i milutkie, szare, burę i z grzywami, w pręgi, łaty i z wąsami. Jedne ryczą jak silniki, jak przystało na ród dziki, drugie mruczą, pomiałkują, kołysanki wyśpiewują. Koty perskie i irbisy, lwy, pantery i tygrysy, te poważne i dostojne oraz te w futerka strojne. Wszystkie są drapieżnikami. Lecz tak mówiąc między nami, najpiękniejszy jest nasz swojski, ten dachowy kotek z Polski.